Szukasz ciekawego i wyjątkowego szkła do swojej kolekcji bongów? Nie masz zielonego pojęcia, które wybrać. ROLLMOPS je ma!
Suszyć, skruszyć, zmielić, zważyć, umrzeć, zalać i zaparzyć.
Siemanko, z tej strony Mikołaj z Rollmopsa i dzisiaj pokażę Ci bongo U F O od firmy cztery dwadzieścia vape. Zapraszam! Zaraz, zaraz, jeżeli powiedziałem U F O, to musi być też z archiwum X.
Z archiwum X.
Sorry za dygresję, ale uwielbiam z archiwum X. Już wracamy do zielonych tematów. U F O przez producentów zostało nazwane bubblerem, jednak według mnie jest to pełnoprawne bongo ze szlifem czternaście i pół milimetra. Jego wymiary to średnica siedem centymetrów, wysokość dwanaście przecinek siedem centymetra, długość ustnika to aż piętnaście przecinek dwadzieścia pięć centymetra i szlif, tak jak wcześniej wspomniałem, czternaście i pół milimetra. Według mnie to bongo jest naprawdę wyjątkowe. Wszystko to przez jego futurystyczny design, bardzo długi ustnik i skuteczne schładzanie pary. Skąd tak skuteczne schładzanie pary? Producenci zamontowali w nim dwa perkolatory typu honeycomb, które sprawiają, że gorąca, drapiąca w gardło para w tym bongu nie powstanie. U F O wykonane jest z wysokiej jakości szkła odpornego na wysoką temperaturę oraz zarysowania czy drobne uszkodzenia. Oczywiście z tego produktu możemy korzystać na dwa sposoby. Jednym jest, tak jak teraz widzisz, używanie go z waporyzatorem. W moim przypadku jest to Dynaglass z przejściówką czternaście i pół milimetra, ale możemy również zainstalować do niego klasyczny cybuch i po prostu palić. Producenci wyposażyli U F O w stabilną, okrągłą podstawę oraz kulistą komorę, która chroni przed rozpryskiwaniem wody, a do tego naprawdę wygląda niesamowicie. Kolejnym atutem tego szkła jest długi ustnik, dzięki któremu nie dojdzie po prostu do poparzenia. Dodatkowym plusem są wcześniej wspomniane przeze mnie wymiary. To bongo ze spokojem możemy zabrać ze sobą w podróż, w plener, na wycieczkę, gdyż z łatwością zmieści się w plecaku. Jest to dla mnie bardzo ważne, gdyż lubię sobie zapalić w plenerze, podziwiać piękne widoki, na przykład wschodzącego albo zachodzącego słońca. No i naprawdę bardzo mi imponuje to, że producenci wsadzili do tego bonga dwa dyfuzory, które tworzą łagodną, czystą i smukłą parę. Jak U F O pracuje, już Ci pokazuję.
Według mnie jest to produkt, który każdy musi mieć w swojej kolekcji. Jest to coś unikalnego. Nie widziałem jeszcze szkła w takim kształcie. Ten stożek wygląda naprawdę bardzo fajnie i jego nazwa, czyli U F O, jest według mnie trafiona w punkt, gdyż nie przypomina on bongów dostępnych wcześniej na rynku, a przynajmniej ja takich nie widziałem. Jeżeli chcesz mieć U F O w swojej kolekcji, to kupisz je oczywiście w sklepie ROLLMOPS.
Suszyć, skruszyć, zmielić, smażyć, umrzeć, zalać i zaparzyć.